Smutno, słońca brak, to z Tupciem, Chrupciem ruszaj w świat. Wesoło będzie nam się szło, a śmiech to zdrowie. Czasem bywa, że kłopot masz, lecz z Tupciem, Chrupciem radę dasz. I choćby przygód było sto, to znów są nowe. Przez cały dzień zabawa trwa, kto Tupcia, Chrupcia zna. Humor ma. Tupcio Chrupcio.
Być małym nie jest zabawnie. A niech to. Gdzie są wszyscy dorośli? Hej, to traktor dziadka! Ojej! Dziadku! Dziadku!
Czołem, Tupciu.
Czy ja mogę poprowadzić?
Przykro mi, jesteś za mały. Traktor jest niebezpieczny.
Proszę, dziadku, Teddy tak się nudzi.
Jeśli chcesz, możesz usiąść obok mnie i być moim specjalnym drugim kierowcą.
Ale ja chcę kierować!
Niestety, mała myszko, to nie jest możliwe.
Nie, to nie. Tato! Tato! Czy mogę rozpalić grill?
Tupciu, rozpalanie grilla to nie jest zajęcie dla maluchów. Można się łatwo poparzyć.
Nie poparzę się! Naprawdę, naprawdę!
Ale możesz być strażnikiem paleniska i pilnować, żeby nikt blisko nie podchodził. Podoba ci się?
Nie! Ja chcę robić to samo, co ty. Nie chcę tej całej dziecinady. Hm. Mm.
La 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 la.
O?
La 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 la.
Babciu, czy mogę obcinać gałązki?
Tupciu, sekator nie jest narzędziem dla dzieci. Możesz się skaleczyć. Co powiesz na pomoc w zbieraniu liści?
Nie! Ja chcę przycinać gałązki. Proszę, babciu. Nawet w przedszkolu używamy nożyczek.
Wiem, moja myszko, ale te, których używacie w przedszkolu, są dla maluchów, a te są ostre i szpiczaste. Jak będziesz większy, to...
To ja chcę wyrosnąć w tej chwili. Fajniej jest być dużym niż maluchem.
Wyrosnąć w tej chwili?
No nie wiem.
Chyba powinnam z nim porozmawiać.
Hmm.
To niesłychane, że niektóre osoby nie rozumieją, jak niebezpieczne są pewne rzeczy. Ua!
No właśnie.
Już dość, Tupciu. Odłóż poduszkę.
Nie!
W tym, że ktoś jest duży, nie ma nic zabawnego.
Właśnie, że jest. Dorosłe osoby mogą robić, co chcą i dlatego dobrze się bawią.
Naprawdę tak myślisz? Cóż, jeśli chcesz wiedzieć, jak to wygląda, spróbuj zrobić coś, co robią dorośli.
Mogę prowadzić traktor?
Do tego potrzebujesz być bardzo, bardzo duży, taki jak tata lub dziadek. Pomyślałam, że może zaopiekowałbyś się dzisiaj Mysią.
Świetnie! Wszystkie nianie zawsze mówią, zrób to, zrób tamto. To nic trudnego i fajna zabawa. Teddy? Zostań tutaj i bądź grzeczny, a ja tymczasem będę pracował jak dorosły.
Baw się dobrze.
Ty także?
Dziękuję. Gdybyś mnie potrzebował, jestem tutaj.
Słyszałaś to, Mysiu? Będę dzisiaj twoim opiekunem. Widzisz? Jestem dość duży. Pilnowanie to pestka. Hej, dokąd idziesz? Mysiu, zaczekaj! Hej, nie powinnaś sama odchodzić. Jesteś za mała, Mysiu. Nie, Mysiu! Wchodzenie na drzewa jest niebezpieczne. Możesz spaść i zrobić sobie krzywdę. Przestań, nie bądź taka. Masz, tym się baw. Uff, udało się. <laughs> Nie, nie jedz tego! Kamieni się nie je! Przykro mi. Jednak jesteś za mała, żeby bawić się kamieniem. O nie, co ja mam teraz zrobić? To nie jest takie wesołe, jak myślałem. Patrz, dziadek tam jedzie. Pomachaj mu łapką, Mysiu. Nie, Mysiu, nie możesz jeździć na traktorze. Nawet mnie nie wolno. To niebezpieczne. Jak będziesz większa... O, o, o nie. Babcia niedawno powiedziała mi to samo.
Przestań, Mysiu, nie bądź smutna. Przepraszam. O.
No i jak sobie radzicie?
O? Mm, dobrze, tak jakoś. Praca dorosłych nie jest taka bardzo zabawna.
<laughs> O, serio? A co teraz chciałbyś robić?
Wiesz, mamo, zdecydowałem, że wolę być mały. Mamo, czy dorośli kiedyś się bawią?
Oczywiście, ale także muszą być odpowiedzialni. Jeśli więc dorosły nie pozwala dziecku robić niektórych rzeczy, to dlatego, że bardzo je kocha. Rozumiesz teraz?
Tak. Wiesz, możemy siedzieć obok dziadka, kiedy on prowadzi traktor. <laughs> Mm.
Jesteś pewien, że to nie jest niebezpieczne? Nie jest. Uwielbiam bawić się w budowanie.
Auć! O!
Nie wiesz, że na terenie budowy powinieneś nosić kask?
Mm.
Wersja polska na zlecenie Platformy N C plus Masterfilm. Reżyseria Małgorzata Boratyńska. Dialogi Elżbieta Jeżewska. Dźwięk Aneta Michalczyk. Kierownictwo produkcji Kasia Fijałkowska. Wystąpili Aleksandra Radwan, Klaudiusz Kaufmann, Bartosz